To było do przewidzenia, ale zaraz sobie to odbijemy. O, ja już nie będę tam jechał teraz, bo jeszcze stracę ten zamek przy okazji drugi. O właśnie, stąd mi przyjechał i dlatego nie widziałem. Tutaj sobie coś rozbuduję. Na przykład fortyfikację. No mniej tych jednostek będzie w tym tygodniu, ale mimo wszystko no nie miałem wyjścia. Albo jeden zamek, albo drugi. No wybrałem ten, który zdecydowanie był lepiej rozbudowany. O, teraz mnie tu nic nie zaskoczy. Portsmouth. O, jakaś ruda leży. Coś tu leżącego jeszcze jest, nie bardzo. Dobra, to się wracamy. Natomiast ty oczywiście bierz tutaj co możesz. A możesz sporo. Jedziemy odbić zamek. Póki go nie przebudował przecież. Skąd on to z góry się nagle wziął? O, Lord Hart. Na szczęście słaby jest jak nieszczęście. O, uda nam się. O jest. Dobra, nie będę tego rozgrywał. A jeszcze w zamku ktoś. Dobra. Odzyskałem włości. Oczywiście nic tutaj nie zbudował. A możemy fortyfikację zbudować? Możemy. No i co? I spadam stąd. Podjadę tutaj, może podwoję tą manę, chociaż kurde, dobrze było po... O, tu mamy smoczą żyłę. Natomiast ty... Jeszcze tu musisz... No, nie tak. Nie pomyślałem. Dobra, teraz tu już jedź. A mogłem przecież teleportować się do miasta.
Dobra, teraz to już jestem w miarę blisko. Gdzie ty jesteś? Aha, jesteś na mojej drodze. I to jeszcze sztandar mogę odwiedzić, bo już po walce. I dopaść się w pierwszej tutaj turze. No i dobra. 28 poziom, zerknijmy, o już many nie mam. W co my możemy tutaj kontratak? Może się przydać. I smocza żyła, no przyda nam się niemiłosiernie, powiem wam szczerze. Co budujemy? No w końcu. Oddajemy turkę. Dobra. Jangbo. Zobaczmy, co tutaj się święci. Bo tutaj ja nic nie widzę, a stąd też może nadejść zagrożenie. Smocza żyła, mana odnowiona. Może byśmy spróbowali, kurde, tutaj. O, teraz jak zdobędziemy manę, ile mamy? 560. 1000 da radę mieć? Nie wiem. To się okaże. Kirina tutaj trzeba by zbudować. Tutaj to jest to miasto, co mamy full. I tutaj ewentualnie ulepszyć Kirina. Dobra, nie mamy kryształów na to. Dajemy turę. Zobaczmy. 1020. Dobra, tu gdzieś musi być zamek. Dobra. Gdzieś jest na pewno. Mamy czas, żeby go poszukać, bo tutaj, jak widzimy, nikt się nie zbliża. Dobra. Podejrzewam, że tu będzie następny jakiś zamek, no ale to zobaczymy. Kirina nie stać nas na zbudowanie? Nie stać. Jakie tutaj ładne tereny, kapliczki i tak dalej. Jest zamek. A my szukamy dalej tutaj miasta. Dobrze by było. O, obserwatorium. O, jest tutaj. Ciekawe, czy nam się uda w tym następnym dniu. No tak troszkę terenu. No zobaczymy. Uda się. Jakże miło. Okej. Many mamy teraz normalnie pod dostatkiem. Dlatego rozegramy to sami.
No i dobra, mamy zamek do zrobienia. Jakoś to muszę te jednostki tutaj porozkładać tak, żeby jakieś tam nie rzucał na mnie kuli ognia i tak dalej. Jakiś czerw niby miał się pojawić, ciekawy jestem. Łańcuch piorunów. Dobra. Pokaż, co ty tam masz. Nie chcesz pokazać, to nie. Dobra. Na razie sobie skipujemy. I strzelamy. Gdzie mamy? O, tych jest 170. No tu matka roju musi być w takim bądź razie. O, proszę. Tego się nie spodziewałem, aczkolwiek to dla mnie bardzo dobrze. Skipnij, spokojnie. A S. Ilu mi ich zabili? 10. To ja tylko 30 ich mam. Dobra, atakuj go. Też mam niefart, jeszcze kontrolę przejął nad nim. Ojejku, jejku. Dobra, wykończyć drania. Powskrzeszamy się, a co tam? Dobra, księga zaklęć, błyskawica. A może byśmy tak feniksy tutaj dali? Tych 100 by się zajęło. Może da radę. I tak. I tak, i tak, i tak. I możemy się bronić. Broń się. Strzelamy. Matka roju. Jeszcze raz. 5, 8. No chyba magią trzeba będzie zadziałać. Co, nie mogę jej zaatakować? Nie mogę. No to się broń. A, bonusika mogę dać. No, trzeba zaraz masowe uleczenie rzucić. Kurde, się ruszy. A, bo tylko 11 ich zostało. No, bonus, bonus. I masowe uleczenie.
Skip. O, nie skip, tutaj jest kurde ten. Teraz zauważyłem. Wrota piekielne. Się uparły na te kurde śnieżne efmeraldy czy esmeraldy, nie wiem, <laughs> nie pamiętam jak one tam miały. Ale dobra. Dobra, zostawię te wrota. 119, ich 80 załatwimy. I powtórzymy na 30. O, i akurat. I łańcuch piorunów. Dobra, nie będę tego muru rozwalał, bo tak naprawdę po co? Dobra. Matkę Roju musimy atakować. Muszę je wskrzesić, kurde, bo będzie źle. Uff. Dobra. Leczenie. Bramę rozwalić. A co? Nie da rady. To kicamy. I matka Roju oczywiście. Ile ich zostało? 9 jeszcze. Ci 9. Okej, 17. To ja tutaj mam prezent dla ciebie, zobacz. I bonusik. I teraz atakujemy te wrota.
I mamy masowe uleczenie. 6. 0, 0, 5. Okej. Więc jeszcze chwileczkę czekamy. Leczenie, następna tura. Okej. Nie, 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 nie atakujemy. Uzdrawiająca fala na nie, bo one są cały czas atakowane. No to teraz na złość tutaj walnął, no. Bydlak. Leczenie. O, tu już mamy wszystkich na maksa. Zostało tylko... Kto został? Tych sześciu. Dobra, to tych sobie daruję. <clears throat> 34 tysiące doświadczenia, nieźle, co? No i dobra, pozostało mi to jeszcze przebudować. 12 kryształu. Czyli 3 kryształu brak. Okej. I robimy przebudówkę. O! Fajne. Okej, tu mamy wejście do podziemi, które wcześniej było nam pokazywane. To może coś oznaczać. Piekielna kuźnia. Tylko tak, sala żarłoczności. Przebudujemy to. Muszę teraz zerknąć na te wszystkie budynki, co gdzieś tutaj mamy, żeby je poprzebudowywać. A, ten jest niezajęty. Dobra, to tego nie przebudujemy. To chyba ten jeden tylko był w takim bądź razie. No. W ogóle jak to miasto wygląda, zerknijmy. Całkiem, całkiem. Dobra, Kirena nie zbudujemy następnego tam w tamtym mieście, bo nie ma jak. Ale tak, momencik. Tu byśmy sobie kupili bohatera. Kurde, sami tacy. 23 poziom, 15 tysięcy. Za co ja, kurde, kupię jednostki? Dobra, dajemy tyle. No nie wiem, czy ciąg, bo się ruszył. No ale dobra, teraz już nieważne. I tak, kogo my tu możemy wykupić? Wszystkich chyba prócz Kirina. No.
Nie wiem, czy nam nas wszystkich starczy? Nie starczy. No teraz mamy już sporo zamków. Więc się nie ma co dziwić. Dobra. Nie wiem, czy tu jest jakiś przejazd, czy nie ma. Kurde, może być. Zerknijmy. Jest. Mrowie. Lawa. Co to było z tą lawą tutaj? A, pokonaj przywódcę demonów. Pokonałem go. A, to był tamten wtedy. Okej. Znajdź przyczynę spaczenia. To chyba w tych podziemiach tutaj coś będzie, mi się zdaje. No to trzeba będzie się tam wybrać jednak. A Chongbo tutaj dalej patrzy, co się dzieje. O, a to jest właśnie dobre miejsce, żeby zerknąć, co się dzieje. Kriegspire jakieś. Aha, i tu mamy Karłowa. Okej, czyli możemy sobie teraz tutaj w górę pojechać. Będziemy widzieć tu w górze, co się dzieje. Woda. Da się tu jakoś wleźć? Nie bardzo. No i Irina. No dobra. Skoro już tu jesteś, to byśmy objechali może jednak to. Ta. No i dobra, na razie nic nie będziemy budować, niestety. A, nie oddałem tury. <clears throat> Okej, czyli widzę, że muszę jechać tutaj do podziemi. Znaczy tutaj. Dobra, lecimy do podziemi. Chociaż tak, czy... A, Chongbo w ogóle tutaj nie ma, więc dobra. Ty zasuwasz... Odkrywasz mapę. Okej. Nieźle. O, jest jakiś podróżnik w końcu.
Eduardo. Mrowie, mrowie, Wataha Horda i tak dalej. Czyli kurde, nie wiem czy dobrze. Ale mam czas. Mam czas, więc idę na razie do podziemi i zobaczymy może gdzieś tu blisko. O. Zobaczmy. No dobra.
Nieważne, jakie smocze bóstwo czcicie, to coś jest z piekła rodem. Szalaso, daj mi siłę, żebym oczyściła to miejsce.
A więc znaleźliśmy przyczynę spaczenia. Mamy teraz zabić matkę roju. O, jest tu... Ile tego jest? Pół... Kurde. Może być problem, coś tak czuję z tym. Bo może na koniec powinienem to zrobić. Bo skoro nie ma ilości, to może być tylko jeden. I to może być coś na zasadzie takiego bossa, jak był w każdej z czwartych misji. O. No dobra, to my tu się... Bo to jest główne zadanie, tak? Główna misja. Okej. Tam się zbliża, widzę, powoli, więc my sobie lecimy do zamku. O, ulepszymy sobie Kirinę. To da nam możliwość wykupienia sobie chociaż części z nich. I jeszcze reszty jednostek. Okej. Ciągło. Cały czas tu zwiedzasz, widzę obce tereny. No i praktycznie odkrył nam no, naprawdę sporą część mapy. O, tu sobie zaraz przejedziemy, jak będzie możliwość. To jeszcze zobaczymy, co tam się dzieje. O właśnie. I o to chodziło. Teraz my skoczymy sobie tutaj. I mamy możliwość. Mamy możliwość. No to jedźmy. A mogłem dokupić jeszcze Kirinów. Ale dobra. No nie, też samemu. Po raz kolejny to trzeba rozegrać. Dobra.
Na początek oślepienie ich łuczników. Niech nie strzelają. A na resztę sobie poczekamy. Postawimy dobrą pułapkę. O, właśnie to będzie całkiem niezła. O. W kogo by uderzyć? Gryfy walniemy. Dosyć mocne są, więc prawie ich już nie ma. No to mi się nie podobało, powiem szczerze. O kurde. Ale sieka. Dobra, pojedziemy najpierw z nimi. Jedziemy dalej. Widać, że mamy sporą ekipę, stąd takie obrażenia. No, my tu się zbliżymy, to w następnej turze tam nieco sobie doskoczymy do niego. Druga tura. Myślę, że w pierwszej kolejności masowe uleczenie sobie rzucimy. No, wykończmy ich. 11, 12. No dobra. No, na szczęście przeżyliśmy ten kontratak. I bum. O, nie da rady. To da radę. Jakiś bonusik. Ach. Ale nie dało rady wskrzesić wszystkich niestety. No dobra, ale mimo tych strat rozwaliliśmy go. Co możemy zbudować? Może po kolei, bo tam gdzieś Kiryna chyba nie mieliśmy zbudowanego, coś mi się wydaje. Tu nie mamy ulepszonego. Tu mamy ulepszony. Tu jest niezbudowane. Dobra, na razie nie mamy za co. Jumbo. Dasz radę przejechać, to jeszcze tu odkryjesz tą część mapy. No i ruda jakaś do zebrania. Okej, turka.
I to już ostatni dzień tygodnia, słuchajcie. Zbliża się nieubłaganie. No i wróciliśmy. O, tu jakaś ruda leży. Wróciliśmy praktycznie do miejsca naszego zamku. Dobra, Irina. No dobrze by było to zająć. 402 sztuki. Samemu to rozegram. Jakby tak byli w jednej paczce, to by było wtedy zajebiście, ale na pewno nie będą. Dobra. No, ale możemy zawsze zrobić tak, że oślepimy jednego. Wtedy zostanie nam tylko jeden. I na przykład drugiego od razu zablokujemy, żeby do nas nie strzelał. No, albo i chociaż w sumie niepotrzebnie atakowałem. Zgarnie cięgi. No, przynajmniej dobrze, że jednego atakuje. Okej. Sobie zaczekamy tu. A reszta się będzie tu zbliżać nieubłaganie do niego. I możemy rzucić leczenie. 7 padło, więc wskrzesimy ich. I na razie się bronimy do pierwszej tury. Znaczy do początku tury. Tura trzecia, okej. Kurde, zablokowali go, no. Błyskawicą jedziemy. Chciałem go zamrozić, kurde, bo to dużo obrażeń zadaje i nie mam jak. O, przejdź z tej strony. Dobra, ty możesz zgarnąć pierwszy atak na siebie. 20 zostało jeden, ale moment. O, właśnie. No to kurna, nie o to chodziło. Myślałem, że nie uda mu się go zabić. 7 straciłem, no. Dobra, nie będę tego powtarzał już. 29 poziom. Odmawiam, ale przebuduję i będę miał swoje jednostki. A właśnie. I wracamy. Zaraz będziemy sobie wykupywać. Tylko tak, zobaczmy, co gdzie jeszcze możemy zbudować kiery. No ale to nie, bo znowu nie wykupujemy ich.
Tutaj nam brakuje, ale to w ogóle niepoulepszone jednostki mamy. Poulepszajmy, to dostaniemy też, przyrost się zwiększa przecież. O, i tu mamy fortyfikację. Golda mało. Okej, oddajemy turkę i będziemy mieć, słuchajcie, nowy tydzień. Tydzień drugi, miesiąc trzeci. Jeszcze plus 25% do przyrostu stworzeń elitarnych, więc pozostaje nam się tylko tak naprawdę cieszyć. Ale myślę, że na tą chwilę już wystarczy. Ja jak już lubię tak kończyć odcinki, przede wszystkim w pierwszym dniu nowego tygodnia. Także ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam Was na kolejne odcinki. Także trzymajcie się, cześć. Witam Was ponownie, jeżeli dotrwaliście do samego końca filmu, a zakładam, że tak się udało, skoro tego słuchacie, zachęcam Was do kliknięcia subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie również obejrzeć inne serie, które znajdziecie, do których znajdziecie odnośniki tutaj na kanale. Także gorąco zachęcam Was i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć!